Też chcesz robić taką ważkę, jak ja zrobiłem przed chwilą, ale nie wiesz, gdzie pojawia się u Ciebie błąd. Powiem Ci szybko trzy błędy, które najczęściej pojawiają się wśród zawodników, którzy próbują ten ruch. Pierwszym błędem jest położenie pięści zamiast całej dłoni. Uniemożliwia Ci to fajną stabilizację w staniu na przedramieniu, więc pamiętaj, aby dłoń zawsze była otwarta. Drugim najczęstszym błędem, który pojawia się właśnie w ważce, jest to, że idę zgiętym kolanem zamiast prostym, więc nie ciągnie mnie nic poprawnie na drugą stronę i także nie jestem w stanie utrzymać równowagi. Zobaczcie, noga, która idzie pierwsza, zawsze musi być prosta. I trzecim, już ostatnim błędem jest chowanie brody do klatki piersiowej. Przez to zazwyczaj wykonujemy przewrót przód zamiast utrzymanie się w staniu na przedramieniu. Dlatego pamiętaj zawsze, żeby patrzeć tak jak ja w kamerę, bądź ewentualnie w ziemię i napiąć swoje ciało, żeby utrzymać się właśnie w staniu na przedramieniu. No i teraz popraw błędy i ty.